No i znowu dziękuję, dziękuję, Belo, Belo. Tak, no to jak widzicie, drugi już mój odcinek. Mam nadzieję, że tamten z Snowballs podobało się. Tak, Snowballs, czyli śnieżki. No tak, dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak gram w Shovels. Dajcie mi tylko zagłosować. O matko, dobra, mogą nie być Shovels. No cóż. Jak nie będzie, to po prostu pech, no cóż, no i łezka. Dobra, tak? No i super. Dobra, no to możemy chyba już zacząć. Nie, nie możemy jeszcze, dobra. Za 20 sekund, za 20 sekund się rozpocznie gra. Tak, a co ja chciałam powiedzieć? No cóż, proszę was o lajczka. Nie, żebym jakoś naganiał, tak? Albo nalegał, ale no, fajnie byłoby dostać jakiegoś lajczka. I też nie zapomnijcie o subskrypcji. To co? Jedziemy z tym temacikiem. No to biegniemy. No, <laughs> biegniemy. Tak. O, okej. O, snowballs. No cóż, no znowu będę miał. Łezka, łezka, ale no cóż, nie zawsze można grać w to, co się chce. Okej, nie, nie, co ty myślisz, że tak jak sobie będziesz klęczeć, to nie spadniesz? Nie wiem w ogóle, po co ich zrzucam, bo i tak nic nie... Teraz na wszelki wypadek, nie? Żeby... Teraz sobie podrzucam TNT. Tak. Żeby się może trochę przypalili. Dobra. Gdzie tu jeszcze można... A, tutaj. Będzie boom zaraz. Dobra, no to cóż. Pozbyłem się wszystkich TNT. Mam nadzieję, że jakoś to ich zatrzyma. Jakbyś chciał wiedzieć, to jestem tutaj. Halo? Halo, tutaj jestem. Matko! Dobra. O. Nie, proszę, nie! Sorki, jestem tutaj! Co, będziemy się bawić w kotka i myszkę. Hello! Jak tam? Matko, jak tam na dole? Chciałem już powiedzieć, ale... Dobra, powstrzymałam się. Dobra, ktoś jeszcze został. A, tutaj ktoś został jakiś. Dobra. To sobie go... O, jest, jest, jest. O, a jakiś Steve. Nie lubię Steve'ów. Do jasnej, ciasnej, no na serio. No, no, tak. Jeszcze tego brakowało, żebym sam spadł. Bardzo mądre, Krześ. Mhm. Krzemyk. Ble, do jasnej, ciasnej.
Tutaj jestem! O, fake! Dobra, dobra, nie, nie, nie. A, no i spadł! No i dziękuję wam bardzo. Nawet jak spadłem, no to cóż, udało mi się jakoś wyjść z tarapatów, dobra. Udało się, udało się. Dobra, a teraz od Steve'a sobie zaczniemy, bo jakoś go ostatnio nie lubię z tego powodu. No i dobra, spadł. Od kogo sobie teraz możemy zacząć? Zacząć. Już zaczęliśmy. A dobra, teraz sobie zrobimy to! Fake! Dobra, nie, a jeszcze żyje, jeszcze żyje, jeszcze żyje, jeszcze żyje. O, sorki, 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 nie chciałam nalegać, ale jakoś tak wyszło, że fake! Dobra, spadaj, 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 spadaj! Na serio? Okej, spadł też, spadł też, spadł też. Dobra, spadłem ja i on. Biegnij, biegnij, biegnij. O, fake! Okej, jaki fart, jaki fuks, matko. O, no! No! Dobra, spadłem. Chyba widzicie, nie? Nie muszę wam mówić, że spadłem. Dobra. No nie, na serio, on znowu. Ja go nie lubię. Nie, on jest... No nie, on jest łatwy. Nie, nie żeby coś, ale no trochę czasem mnie wkurza już. Teraz udaje, że stoi, tak? No nie! Dobra. No. Nie wiem, jak teraz mogę skomentować. Naprawdę, nie mogę. Nie mogę, to jest chamstwo, dobra. To jest chyba... <laughs> Jak... No tak. A, no to jest jasnej, no serio. Dobra, to chyba jest... Nie wiem jak to... Ja nie wiem, jak to powiedzieć, to jest chyba znak od Boga, że trzeba zakończyć. Dobra, no cóż, mam nadzieję, że wam się podobało. Pewnie nie, no cóż, ale dobra. To pa pa!